Laudate Dominum omnes gentes, laudate eum omnes populi. Quiniam confirmata super nos misericordiae eius, et veritas Domini manet in aeternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków. Drodzy Państwo, to już piąty dzień naszej nowenny. Drodzy Państwo, czyli modlitwy do Chrystusa Króla. Mamy dzisiaj 15 listopada, wtorek 2022 roku i wszystkich bardzo serdecznie witamy, drodzy Państwo, szczególnie tych, którzy no właśnie chcą jakby pogłębić swoją wiedzę na temat naszej historii, drodzy Państwo, też podeprzeć nas modlitewnie, usłyszeć przekaz hierarchów biskupa Jamrozka. Drodzy Państwo, no, wszystkich serdecznie witamy. Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Król i Maryja zawsze dziewica, i Maryja Królowa zawsze dziewica, drodzy Państwo. Jak zwykle, drodzy Państwo, zaczniemy od Ewangelii dzisiejszego dnia. Posłuchajmy, co nam ma do powiedzenia Jezus Chrystus dzisiaj.
Jezus przybył do Jerycha i przechodził przez miasto, a pewien bogaty człowiek imieniem Zacheusz, który był przełożonym celników, chciał zobaczyć Jezusa. Kto to jest? Nie mógł jednak z powodu tłumu, gdyż był małego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wszedł na sykomorę, żeby go zobaczyć, gdyż tamtędy miał przechodzić. A gdy Jezus przeszedł na to miejsce, spojrzał w górę i powiedział do niego: Zacheuszu, zejdź, pośpiesz się, bo dziś muszę zatrzymać się w twoim domu. Zszedł więc szybko i przyjął go z radością, a wszyscy widząc to szemrali. Poszedł w gościnę do grzesznika. Zacheusz stanął i powiedział do Pana: Panie, połowę mojego majątku daję ubogim, a jeśli na kimś coś wymusiłem, oddaję poczwórnie. Wtedy Jezus powiedział do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż ten i ten człowiek jest synem Abrahama. Syn człowieczy przyszedł przecież szukać i zbawiać to, co zginęło. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Drodzy Państwo, no ten tekst oczywiście wymaga, no my powiemy komentarza, a generalnie jakiejś egzegezy, prawda, teologicznej, ale chodzi o to, że przełożony celników, drodzy Państwo, Zacheusz, często w kościołach są takie Zacheuszki, to inna jakby taka kategoria ciekawa, wszedł na drzewo. Wejście na drzewo oznacza troszeczkę oderwanie od wspólnoty, prawda? Co prawda tam pisze, że był małego wzrostu, ale chciał po pierwsze sam dostrzec i być dostrzeżony, tak? Był jakby osamotniony przez to, że był przełożonym celników. Więc właściwie był wyklęty, ponieważ przełożony celników to był największy zdzierca, byśmy powiedzieli szef urzędu skarbowego, tak byśmy dzisiaj to powiedzieli. A Jezus mówi: szefie urzędu skarbowego, u ciebie się dzisiaj zatrzymam. No i oczywiście po dzisiejszemu byłoby to wielkie larum. Podobne larum, jak skierowaliśmy PiS ostatnio w sprawie Teresy Garland, która nie jest z naszej parafii kompletnie, ale oczywiście jako Polka chcemy, żeby była uwolniona, a nie przetrzymywana w uwięzieniu, i skierowaliśmy list do Zbigniewa Ziobry, jeszcze proponując ewentualną współpracę, prawda? I tutaj zrobiło się znowu, potraktowaliśmy Ziobrę jak tego Zacheusza i dla poniektórych jest to nie do przyjęcia, no bo jak to, drodzy Państwo, no jak to? A już gdybyśmy, <laughs> nie daj Boże, zagościli u Ziobry, no to już byśmy byli pewnie, drodzy Państwo, wiadomo kim. Więc, no ale tak działa Jezus, prawda? Natomiast sam Zacheusz nie był podobny do Ziobry jednak, tak? Do tego typu człowieka co Ziobro. Okazuje się, że wypełniał swoje zadania, nazwijmy to państwowe, namiestnikowskie, okupanckie, ale w sposób rzetelny, to tak jak mu prawo namiestnikowskie okupacyjne nakazywało. Czyli nie był, byśmy powiedzieli, człowiekiem skorumpowanym. Tak, połowę zysków, jakie osiągał, oddawał Bóg ubogim, A jednocześnie deklarował, że jeżeli kogoś skrzywdził, czyli nie wypełnił przepisów podatkowych, nazwijmy, czy celnych, tylko je nadużył, no to odda poczwórnie, drodzy Państwo. No dzisiaj by ze świecą szukać takich, bo mamy nadużycia w sądownictwie totalne, tak? No i tutaj zupełnie właśnie Ziobro nie przypomina Zacheusza, kompletnie. Potoleruje to dziadostwo, drodzy Państwo. To samo Kaczyński toleruje to dziadostwo, Morawiecki et consortes, cała strefa, taka sfera okupacyjna, ale być może i wśród nich są, drodzy Państwo, ludzie, nazwijmy to, na swój sposób uczciwi. Jezus tutaj nawołuje do tej swojej przypowieści: posługujcie się dobrze mamoną, cudzą mamoną, prawda, żeby pracując u okupanta wykonywać tę robotę nie nadgorliwie, a zarobione pieniądze przeznaczać na cele dobre, dobrym to celu. To jest bardzo ważna rada, która wielu ludziom wyda się bardzo dziwna. Jak to? Można pracować w Bolszewi i pod warunkiem, że się nie nadużyje prawa, że tam się będzie pełniło tą robotę nie nadgorliwie, a jednocześnie zarobione pieniądze przeznaczy się na cele dobroczynne, na cele dobre, byśmy tak powiedzieli, tak? Bo nie tylko trzeba wspierać ubogich, ale i nawet tych, którzy coś robią, coś właśnie dobrego działają. No, drodzy Państwo, no tak, tak mówi, drodzy Państwo, Jezus, bo powiedział, no tam jest sprawdzanie też tych ludzi, tak? Jeżeli zarządzasz cudzą mamoną, pamiętamy tego słynnego, tego, którego Jezus, ekonoma nazwijmy, którego chcą zdymisjonować i on nagle zaczyna inaczej te rachunki prowadzić, drodzy Państwo, tak? No więc właśnie, drodzy Państwo, chodzi o to, że i apelujemy teraz do tych, co nas słuchacie, ale w jakimś sensie współpracujecie, że pracujecie z Bolszewią. Tak, pracujcie tak, żeby nie nadużywać po prostu tego stanowiska, bo największym problemem Polaków to nie jest nadużywanie trunków. To jest ogromny problem oczywiście, tak? Kaczyński próbował mówić, że nadużywanie przez kobiety nawet. Nie, Kaczyński, mylisz się, człowieku. Problemem Polaków to jest nadużywanie stanowisk, nadużywanie władzy. To jest tragedia, tak? No i oczywiście zdrada, tak? Problem Polaków od Macieja Borkowica z czasów Kazimierza Wielkiego jest taki, że zdrada nie jest sankcjonowana, drodzy Państwo. Nie jest karana właściwie, tak? I od wielu setek lat mamy z tym problem, bo my jako Polacy szlachetni nie potrafimy karać. No może za wyjątkiem, pamiętamy, insurekcji kościuszkowskiej, tak? Drodzy Państwo, i wieszania tych zdrajców, ale drodzy Państwo, no ale to bardziej może Kiliński, <laughs> prawda, szewc, to się wziął, bo akurat Kościuszko kazał wieszać tych, co wieszali. To jest inna sprawa. Nie będziemy o tym dzisiaj mówić, może kiedy indziej, drodzy Państwo, ale z tym mamy problem, tak? Nie potrafimy sobie poradzić z takim ewidentnym Volksdeutschem jak Tusk. No myśmy objęli go infamią i banicją, ale więcej nie możemy nadużywać swojego stanowiska. Natomiast oczywiście Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego powinna łapać ewidentnych zdrajców, zamykać i osądzać, tak? Bo inaczej nie da się zbudować państwa. Czyli państwo nasączone jest zdrajcami, drodzy Państwo, to jest koniec.
W XVIII wieku, jak się przyjrzymy tym ponińskim i tym innym, kosakowskim i masalskim i tak dalej, drodzy Państwo, to była jedna wielka warstwa zdrajców. Można powiedzieć, że nie było sprawiedliwego. No i co miał ratować Pan Bóg? Drodzy Państwo, być może podobnie już było we wrześniu 39, no bo w sierpniu 20 było zupełnie inaczej, tak? Więc zastanówmy się po prostu nad tym właśnie, żeby z jednej strony promować, z drugiej strony, żeby apelować do tych, co pracują, żeby nie nadużywali, bo oni też mają szansę dostąpić zbawienia, ale żeby nie nadużywali stanowisk, jednocześnie owoce tego mądrze dzielili, tak? Nie dla siebie, nie do siebie, połowę rozdaje ubogim, powiedział Zacheusz. Dlatego, drodzy Państwo, połowę z tego, co zarobi, rozdaje ubogim. Drodzy Państwo, Panie, połowę mojego majątku daję, nawet nie tego, co zarobi, połowę mojego majątku daję ubogim, a jeśli na kimś coś wymusiłem, oddaję poczwórnie. Drodzy Państwo, nie wiem, czy ktoś z urzędników dzisiaj by się podjął takiej deklaracji, tak? Jeżeli Ziobro et consortes, jeżeli kogoś skrzywdziłem, to oddaję poczwórnie, tak? Niechby oddali to, co skrzywdzili, to już by było dobrze. Ale drodzy Państwo, no tak nie jest niestety. Więc prawdopodobnie Jezus by dzisiaj nie gościł ani u Ziobry, ani u Kaczyńskiego, ani Morawieckiego, ani u bardzo wielu tych urzędników okupacyjnych. Drodzy Państwo, tylko, ale być może zagościłby o kogoś, o kogo nie znamy, a kto rzetelnie wykonuje swoje obowiązki, być może w sądownictwie, w urzędzie skarbowym, czy w celnym, czy jeszcze gdzieś, nie nadużywa swoich stanowisk, a to, co zarobi, dzieli jeszcze na połowę wobec ubogich, drodzy Państwo, dla ubogich, drodzy Państwo. No ale to szukać ze świecą dzisiaj, zgodzimy się, prawda? Ale Jezus daje przykład właśnie tym urzędnikom, jak mają postępować. Drodzy Państwo, przeczytamy też, codziennie czytamy jakiś nasz urobek, prawda, to tak możemy powiedzieć, konstytucyjny czy uchwałodawczy. I dzisiaj przeczytamy tylko jedną konstytucję pisaną przez Y, konstytucja można powiedzieć, z 25 kwietnia 2018 roku. Ona jest jakby trąci myszką, ale taki był stan naszej świadomości wtedy i warto ją przeczytać z lekką interpretacją. Otóż zebraliśmy się wtedy w Gdańsku Oliwie jako Sejm Walny i podjęliśmy taką uchwałę o pokojowej transformacji III RP w Królestwo Polskie. Gdańsk Oliwa, preambuła. Przyszłością narodu polskiego jest jak najszybsze zorganizowanie się na powrót w państwo Najjaśniejszej Rzeczypospolitej w Królestwo Polskie. Proponowany sposób pokojowej transformacji III RP w Królestwo Polskie. Królestwo Polskie proponuje w obecny system ustrojowy III RP wpleść system ustrojowy Królestwa Polskiego jako ustrój historyczny i właściwy dla Polski i Polaków. Będziemy za chwilę o tym mówić. Królestwo Polskie proponuje w schemat ustrojowy III RP wprowadzić następujące organy Królestwa Polskiego, czyli my tutaj jakby proponujemy taką metodę, byśmy powiedzieli, konwergencji, tak? Czyli po prostu przekształcania tego systemu w królestwo bez wojny domowej. Czyli w taki sposób. Pierwsze, król Polski nad prezydentem III RP. Czy da się wkomponować w ten system, już trudno powiedzieć konstytucję, tak, ale w ten system dzisiejszy III RP, no da się, tak? Wystarczy, że wkomponuje się króla, który stoi nad prezydentem. Król ma panować, prezydent ma prerogatywy wykonawcze i jeszcze się stworzy wiceprezydenta, prawda? Król Polski nad prezydentem III RP, kanclerz Wielkiej Korony nad premierem III RP w celu unifikacji urzędu prezydenta i premiera w przyszłości w urząd kanclerza Wielkiego Koronnego z 4-6 ministrami, tymi głównymi. Pojawi się urząd podministra dla obecnych ministrów resortowych. Drodzy Państwo, to, że mamy dzisiaj kanclerza <laughs> w Niemczech od czasów Bismarcka, no to jest przecież polski wynalazek, oni nas okradli z tego po prostu urzędu, tak, okradli, no zaaplikowali sobie. Natomiast myśmy zawsze mieli kanclerzy wielkich koronnych, tak, Zamojski, Tarnowski, Ossoliński i tak dalej. Leszczyńscy też byli, drodzy Państwo. No i to byli wielcy, można powiedzieć, no wielkie wsparcie dla króla, kanclerz wielki koronny. Dzisiaj mamy formułę premier i prezydent i oni często się dublują. No dzisiaj Morawiecki zwołuje jakąś radę obrony, coś takiego kombinują, prawda, widzą, co się dzieje na Ukrainie, może kilka słów na ten temat za chwilę powiemy. W każdym razie my proponujemy, żeby nasz kanclerz wielki koronny, którym jest dzisiaj Cezary Mariusz Tołsty, drodzy Państwo, i podkanclerz Wielki Korony byli wkomponowani w ten system, żeby powoli wygaszać urząd prezydenta i urząd premiera na rzecz właśnie kanclerza Wielkiego Koronnego. Kolejny urząd, trzeci, hetman Wielki Koronny, obronność koronna. Drodzy Państwo, my dzisiaj nie wiemy, kto Polskę broni. Jest szef sztabu generalnego, tak? Andrzejczak, chyba Rajmund, drodzy Państwo. No ale tak do końca on jakby nie figuruje, nie funkcjonuje, jakby się go boją. I rządzi klasa cywilna, która w ogóle nie była w wojsku. Czyli wojskiem zawiaduje Kaczyński, który nawet nie ma stopnia szeregowca, prawdopodobnie. Błaszczak, który nie ma stopnia szeregowca. Duda, który nie ma stopnia szeregowca i Morawiecki, który nie ma stopnia szeregowca, drodzy Państwo. I ci ludzie zarządzają <laughs> szefem sztabu generalnego, którzy pojęcia nie mają. Czyli wróciliśmy do sytuacji, kiedy marszałkiem został niejaki Piłsudski, który nie miał stopnia szeregowca, drodzy Państwo, więc brakowało dla niego dystynkcji, wymyślono marszałek, tak? Drodzy Państwo, to jest katastrofa i skończyło się oczywiście tym, że klęska wrześniowa, prawda, Piłsudczycy rządzili po śmierci Piłsudskiego jeszcze 4 lata i mamy 8 milionów Polaków po prostu zginęło, tak? Zostało poddanych ludobójstwu a w samej kampanii wrześniowej tylko 60 tysięcy, można powiedzieć, żołnierzy, tak? Ale to, że nie obroniliśmy Polski 8 milionów. No właśnie tak się rządzą, tak się kończą rządy cywilne, znaczy rządy cywilnej kontroli nad wojskiem w sytuacji, kiedy cywile nie mają pojęcia o wojsku, tak? A zabierają głos i decydują o zakupach i tak dalej, tak, o doktrynie. No jest to po prostu katastrofa.
U nas jest to hetman wielki koronny. Zresztą będziemy się starać 27 w Krakowie, żeby nasz hetman zaproponował właśnie, wypowiedział, jakby powiedzieć, oficjalnie i własnymi ustami doktrynę swoją obronną, drodzy Państwo, i zaprosimy na to też Rajmunda Andrzejczaka, prawda, żeby też skonfrontował się z tym, też powiedział, jaka jest doktryna obronna dla Małopolski, dla Polski trzeciej RP, tak? Bo widzimy, co się dzieje na Ukrainie, jesteśmy zaniepokojeni. Kolejny, piąty, Mincmistrz Wielki Koronny, emisja pieniądza. U nas jest to Zbigniew Zygmunt Kękuś, drodzy Państwo, i mamy taką osobę. Rachmistrz Wielki Koronny, rachunkowość i sprawodawczość. No w Bolszewi nie wiemy, jaka jest sytuacja kasy, tak? Jakie długi są. Nie ma rachmistrza, nie ma księgowego. Wyobraźcie sobie Państwo, że w firmie nie ma księgowego, co by ta Bolszewia robiła, a u nich nie ma. Statystyk Wielki Koronny, rzetelna statystyka, prawda? Zaprzysiężony, który informuje rzetelnie, jaka jest sytuacja. Demograf Wielki Koronny, dbałość o rodzinę, repatriację i imigrację. Podskarbi Wielki Koronny, skarb Królestwa Polskiego. Trybunał Racji Stanu Królestwa Polskiego zamiast Trybunału Konstytucyjnego. Ustawy są sprawdzane nie pod kątem konstytucyjności, ale pod kątem racji stanu Królestwa Polskiego, interesu polskiego. Chyba tak jest w Szwecji. Czyli każde prawo wydawane jest badane pod kątem interesu narodu polskiego. Czyli Trybunał Racji Stanu. Czyli oni tam coś na wiejskiej sobie tam coś po prostu, nie wiem, produkują jakieś ustawy, ale one trafiają do Trybunału. Mówi, nie, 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 to jest niekorzystne dla racji stanu, prawda? To nie może przejść. No i król wtedy, jeżeli taki audyt będzie negatywny, nie podpisuje takiej ustawy, no bo trudno, żeby król podpisywał ustawy czy uchwały generalnie, które nie są zgodne z interesem racji stanu Królestwa Polskiego czy państwa polskiego. Trybunał Koronny Administracyjny i Unijny. Chodzi o potencjalne unie z innymi państwami w ramach Korony Królestwa Polskiego, Małej i Wielkiej Lechii w Lublinie, my tak roboczo to nazywamy. Trybunał Koronny w Piotrkowie, Trybunał instancja kasacyjna. Nie Sąd Najwyższy, tylko Trybunał Koronny, gdzie zasiadają przedstawiciele jakby narodu, tak, a nie sędziowie. Sami siebie kontrolują. W okresie przejściowym synchronizacji ustrojowej Sejmus i Senatus. My już mamy w tej chwili Sejm i Senat, ale wtedy tak proponowaliśmy, żeby to był nadsejm i nadsenatus, czyli Parlament Królewski Ziemski usytuowany nad obecnym Sejmem i Senatem, kształtujący doktryny oraz ratyfikujący prawo stanowione w Sejmie i Senacie. Sejmus składa się z jednego posła wyższego, deputowanego z każdego powiatu, wysyłanego z grona radnych powiatowych. W zależności od tematu posiedzenia Sejmusu nie ma konieczności wyborów. Diety pokrywa w 100% powiat. To było wtedy w 2018 taka nasza propozycja. Senatus składa się z 5 deputowanych, radnych sejmiku wojewódzkiego 16 razy 5, bo 16 województw, 80 senatorów wyższych. Grono może być powiększone przedstawicieli metropolii, biskupów, metropolitów. Docelowo dwuizbowy Sejm Walny w Kole. W Kole powinniśmy budować taka miejscowość, Kole nad Wartą. Powinniśmy wybudować, drodzy Państwo, poważny Sejm Walny, który daleko jest od Warszawy, tak? Sejmiki ziemskie powiatowe. Województwo zawiaduje wojewoda wskazany przez króla oraz podwojewoda wskazywany przez sejmik wojewódzki. Prowincja jako dodatkowy obszar administracyjny. Oczywiście tutaj może być propozycja na przykład 5 przedstawicieli i król wybiera jednego.
Prowincją zawiaduje starosta prowincjonalny wskazywany przez króla. Pod starostem wskazuje sejmik prowincjonalny, rotacyjne kadencje starostów powiatowych jako jednocześnie starostów prowincjonalnych. Prowincja to jest między województwem, są te stare województwa, żebyśmy cię dobrze rozumieli. Sprawa uposażenia króla poprzez wyznaczenie tzw. Królewszczyzn, aby budżet króla nie zależał od dobrej woli Sejmu. Dzisiaj paradoks jest taki, że Duda musi zaaprobować budżet, żeby sam miał pieniądze, tak? A jego kancelaria pożera około 200 milionów, z tego co wiemy, pieniędzy, prawda? Bo ma te wszystkie swoje posiadłości, prawda, w cudzysłowie, tak? Gdzieś tam w Juracie, w Wiśle i tak dalej, prawda? Wyjazd 200 milionów, drodzy Państwo, ale jak nie podpisze, no to nie będzie miał pieniędzy, tak? A król inaczej, powinien mieć swoje królewszczyzny i tak jak funkcjonują królewszczyzny, tak funkcjonuje król. Zwrot Pałacu Leszczyńskich, obecny Urząd Miasta Warszawy, jako prywatna siedziba rodu Leszczyńskich. Wilanowa, dawniej Milanów, jako rezydencji podmiejskiej, sfinansowanej notabene przez Leszczyńskich. Pałacu Leszczyńskich w Baranowie Sandomierskim, Zamku Leszczyńskich w Gołuchowie i Rydzynie na rzecz króla Polski Wojciecha Edwarda z dynastii Leszczyńskich. Lecha XI, tak? Zwrot na rzecz Królestwa Polskiego Zamku Królewskiego w Warszawie, Krakowie, Wawel, Niepołomicach, Kruszwicy, Łęczycy. Wiele zamków królewskich powinno wrócić na grunt właśnie królewski, ponieważ no, one są bardzo ważne przy wyjazdach królewskich i tak dalej.